Wzajemnie przygotowujemy sobie randki, ale ktoś z nas wyda dziesięć złotych, a ktoś aż tysiąc. Wika, dawaj, wybieraj kubeczek. Jednym jest tysiąc złotych, w drugim dziesięć złotych. Ten i tutaj będziesz miała na randkę do wydania. Tworzysz nam randkę za dziesięć złotych.
Będzie to trudne, ale wolę wydać dziesięć złotych.
To oznacza, że ja mam do zrobienia randkę za tysiąc złotych. Za dziesięć złotych można kupić kilka rzeczy, ale za tysiąc byś kupiła za tysiąc złotych.
Bilet lotniczy.
Także jeżeli byście nie chcieli oczywiście przegapić kolejnych takich filmów, to teraz klikajcie ten przycisk, żeby z czerwonego stał się piękny, szary. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś, nie zasubskrybowałeś, to zrób to teraz i zaznacz ten też dzwoneczek o powiadomieniach, wtedy będziesz szybciej niż większość osób przed filmem.
Idziemy gdzieś.
Wika, dokąd mnie zabierasz?
Fajne miejsce.
A gdzie?
Zobaczysz.
Ale tam jest gorąco na zewnątrz strasznie.
No i co teraz?
No dobrze, no dobrze.
Nic nie wymyślaj. Tak mamy budżet, muszę coś wykombinować.
Wiktoria już sprawdza nawigację.
Tak, zmienia mi właśnie trasę, chyba nie umie się odnaleźć.
Wika się zastanawiała, ale poszło jej całkiem szybko z pomysłem. A pierwszy pomysł Wiki był taki, żebyśmy poszli do cukierni.
Usiądź sobie tutaj, patrz, jakie masz piękne, ładne miejsce, to są moje ulubione krzesełka. I poczekaj.
Wiem już, gdzie jesteśmy przynajmniej. Chyba się nawet domyślam, co Wiktoria poszła kupić.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Mamy na pół.
No dobrze, bardzo, bardzo fajnie.
<laughs> Tak są tańsze niż myślałam o złotówkę, bo tylko cztery złote.
cztery złote.
Mmm, dobra. Mmm, jednak nie. Tam, gdzie nie ma gluta, tam jest dobre. Super.
Czyli zostało ci jeszcze sześć złotych. Za sześć złotych można też fajnie wiele rzeczy zrobić. Co, jaki masz pomysł?
Mhm. Teraz muszę iść do sklepu, to możesz wrócić już do domu i poczekać na mnie.
Za sześć złotych na przykład możesz kupić z dziesięć bułek, Wika. Spoko, fajnie.
Tak, i dam ci suchą bułkę.
Też spoko, no.
sześć złotych budżetu, to myślę, że wezmę po prostu jakiś chrup. Wezmę też za złoty dwadzieścia, myślę, że będzie spoko. Ta reszta jest po prostu za droga.
Jak wy byście spędzili randkę za dziesięć złotych, tak żeby po prostu fajnie drugą osobę uszczęśliwić? Póki jeszcze czekamy na Wiktorię, dajcie szybko teraz znać w komentarzu, co fajnego wymyśliliście.
Wzięłam jeszcze taką wodę, żeby było coś do picia i myślę, że wezmę jeszcze tą czekoladę. I myślę, że taki zestaw jest naprawdę fajny.
Tutaj Wiktoria zorientowała się, że wyszła poza budżet, dlatego postanowiła wymienić swoje picie. Hej!
Mam problem. Ten napój, ta woda miała być za złoty sześćdziesiąt dziewięć na promocji. A się okazało, że jest dwa dziewięćdziesiąt dziewięć i przekroczyłam budżet o złoty osiemnaście. I nie wiem, czy teraz mam odłożyć jedną rzecz, która jest za złoty dwadzieścia.
Chyba tak.
To odkładam w takim razie maczugi.
A co odkładasz, Wikciu? Spoko, no, czyli... Aha, czyli tego nie zjemy.
Nie.
To przyznam, że to jednak było smutne. To kupiłaś nam jeszcze.
Kupiłam czekoladę dla ciebie i picie.
O.
Mój zamiar jest taki, że teraz będzie Netflix and chill.
No dobrze, także oglądamy i tak sobie spędzamy dzionek.
Proszę, jedz.
Dobre, bardzo dobre. My oglądamy, a Wika w takim razie ja ci powiem tylko tyle. Zapowiem ci, żebyś na wieczór się tylko elegancko w miarę ubrała. Niestety nie udało się to nagrać tego samego wieczora, tylko dopiero dwa dni później. Wika! Widzę, że już jesteś cała ubrana, ogarnięta, umalowana. Cudownie. Mamy pół godziny do czegoś. Musisz się spakować.
A ty gdzie my jedziemy?
Mamy bardzo duży budżet, Wiktoria.
Kolację.
Pakuj się, masz pół godziny tylko na to. Naprawdę.
Ale ja jeszcze się nie rozpakowałam.
No i co teraz? No to musisz się rozpakować, wypakować i szybko jeszcze raz. Wiktoria, nie mamy za wiele czasu, radzę...
Albo po prostu...
<laughs> Nie. Mamy dwadzieścia parę minut jeszcze. I stanie się coś naprawdę specjalnego, tylko że ja też się jeszcze muszę ogarnąć, no ale to spokojnie. Pakuj nas tak na Na trzy dni.
Kumpel wpada, więc nie możemy na tyle pojechać.
No dobra, na jedną noc. Ale jestem bardzo ciekaw twojej reakcji, Wika, jak się dowiesz, co się stanie za chwilę dzisiaj i w ogóle. Masz jakieś podejrzenia, jakieś przypuszczenia? Coś, coś...
Na pewno będzie jedzenie.
A skąd taka pewność? Może nie będzie. Zbieramy się, możemy już schodzić na dół. Wszystko mamy? Bo to tak spontanicznie, że nie wiem, czy mamy wszystko.
Najwyżej wrócimy.
No i... Ale to jeżeli nie wrócimy.
To kupimy. Jestem z założenia, że póki mamy telefon i portfel, to przetrwamy.
Dobra, śmigamy. Cieszysz się?
Nie wiem.
<laughs>
Myślisz, że przebijesz moją randkę?
Myślę, że nie wiem, twoja była naprawdę super. Bardzo mi się podobała, była ekstra, była super, wszystko było w porządku, naprawdę.
Dobrze, nie rozbiłeś tego ostro.
No ale tak sam raz na start randki. Wika, trzy, cztery i dada! Tak naprawdę to żartowałem, wracamy do mieszkania. <laughs> A to jest zupełnie niepotrzebne.
Zamawiamy pizzę.
To byłoby super, takie wieczory też są przecież ekstra.
No.
Wiesz co, może ja się upewnię, czy tu za rogiem jeszcze czegoś nie ma. Ale z tego co widzę, to jeszcze nie. Wika, odwróć się. <laughs> Pierwszą częścią randki była przejażdżka limuzyną. Nie wiem, co to będzie. Będzie śmiesznie. To ja muszę tylko po pieniądze skoczyć, bo nie wziąłem.
Myślisz, że mogę tam stać?
No myślę, że możesz.
Zawsze to chciałam zrobić.
Jak chcesz, no to zrób. Przez około godzinkę jeździliśmy sobie po mieście, aż skończyliśmy w pewnym miejscu. Wika, jedziemy w pierwsze miejsce na dziś. Jakieś propozycje?
Nie, ale to my już idziemy w tym momencie?
No jedziemy w tym miejsce już. Spodziewasz się czegoś takiego na dziś?
Nie, ale widziałam, że masz duży budżet, więc możesz zaszaleć.
Więc można zaszaleć, nie? Mam jeszcze fajne rzeczy na dzisiaj przygotowane, ale to... No...
Ja na pewno bym zrobiła fancy kolację, bo kto nie lubi jedzenia.
No i Wika po przejażdżce, fajna przygoda, no śmieszne, no śmiesznie.
Tak, było bardzo ciekawie. Wylądowaliśmy pod Biedronką, rozumiem, że to kolejna...
Tak, tu jest kolejna, kolejna partia dzisiejszego wieczoru. Tu się bawimy dalej.
Nie wiedziałam, że to tak potrafi.
Chciałem jeszcze helikopter wziąć, ale to już poza budżet.
No jasne.
<laughs> No.
Wiedziałeś, żebym się pośmiechała.
<laughs> Teraz Wiktorię śmigamy, nie bez powodu wzięliśmy walizkę, idziemy. Kolejnym naszym punktem będzie noc w hotelu. Wziąłem pięciogwiazdkowy.
No to już się domyśliła.
To się domyśliłaś, nie? Gdzie my jesteśmy, Wika? Dam dararam. Wika, trzeba przyłożyć.
Ale przecież przyłożyłam i się zaświeciło na zielone.
No to jeszcze raz. Uda się. O, do środka. Trzy, cztery, hello. Ten pokój hotelowy ma czterdzieści pięć metrów kwadratowych, czyli tyle więcej niż nasze pierwsze mieszkanie.
Tak?
Jedna noc w hotelu kosztowała mnie czterysta trzydzieści złotych, a więc z tysiąca na resztę randki zostaje już trzysta dwadzieścia jeden złotych. Więc śmigamy Wiktoria w takim razie na kolację. Mam nadzieję, że tam się tego budżetu będziemy trzymać.
Ale mi się podoba ten pokój. Znaczy te pokoje są jak jedna szósta tego. <laughs>
No. A jutro z samego rana zobaczycie, jak wygląda cały nasz pokój, room tour i w ogóle zrobimy. No dobra, ale z zejściem jest śmiesznie, Wiktoria, w takich obcasach. No i trafiliśmy.
Jestem głodna.
Zauważyłem, widać to po tobie zachowaniu.
Jestem nerwowa.
Je, bardzo. Wika, jak oceniasz nasze danie główne?
Ekstra.
To jest nasze danie główne?
No nie no.
<laughs> Jak oceniasz swoją przystawkę?
Smalec. Tak, po pierwsze myślałam, że będzie mniejsza, jak to na przystawkę przystało. A po drugie myślałam, że będą obrać.
Trzy, cztery.
Ej!
No to jest coś, za czym ja nie przepadam, no ale smacznego, Wika.
No.
Ja natomiast, słuchajcie, wziąłem zupę z popcornem.
Ekstra to wygląda, jak chcę spróbować.
Smacznego, Wikcia. Jak, dobra?
Mhm.
Jak chcesz zjeść te krewetki?
Porówno.
<laughs> Trzy, cztery. Wygląda to w porządku. Żeby ta kolacja ci smakowała, żebyś się fajnie po czym czuła.
Na pewno będzie mi smakowało, bo zajem.
A za jedzenie wyszło tyle. Moja najdroższa kolacja w życiu. No, naj, naj, najdroższa. Grunt, że smakowała, a jutro rano zrobimy room tour.
Tak.
No i mamy, słuchajcie, nowy dzionek, przyszedł czas na room tour, o którym mówiliśmy wczoraj. Zanim...
Ja jeszcze w pół piżama, pół ten. Idziemy najpierw do łazienki.
Tak. Wygląda mniej więcej tak. No jest to wszystko w porządku, jest bardzo przestrzenna ta łazienka, jest większa niż u nas w mieszkaniu na przykład.
No, to na pewno.
Jest, jest większa. Chociaż nie wiem, podobnie, ale na pewno większa niż ta, którą widzieliśmy kiedyś.
Wydaje mi się, że jest lepiej zagospodarowana, bo ja bym chciała mieć taką szafę w łazience.
Jest ogromna wanna, w której ja się cały sam zmieściłem. To się rzadko zdarza, że ja się sam zmieszczę.
No, a mi tam brakowało miejsca, w sensie...
No to nie jest możliwe.
W sensie, a mi tam dużo miejsca zostało.
Mamy tutaj jeszcze szlafroki, jeden jest zużyty, drugi jest czysty, dlatego że Wiktoria nie poszła, ja szedłem rano.
Wstałem, słuchajcie, dosłownie z piętnaście minut temu i Wiktoria stwierdziła, że ona jednak woli jeszcze pospać. Ja natomiast idę w pewne fajne miejsce.
A mianowicie takie miejsce jest.
Jest, słuchajcie, idealnie, jest pusto, tylko jest problem taki, że Wiktorii nie ma, no ale...
Wolała pospać. W każdym razie żałuję, że cię nie było. Było naprawdę fajnie.
Nie, ale wrócimy tutaj.
Spa, jacuzzi, solne graty, wszystko. <laughs> Kuchnia w pokoju hotelowym, super.
Nie, mi się najbardziej, czekaj, zobacz, patrz na ten myk z kuchnią, mnie to po prostu...
Nie ma kuchni. A jeszcze przed chwilą była, no tak. Tutaj mamy oczywiście jakiś stolik, biurko, telewizor, łóżko i kanapa. No jakby całe zagospodarowane ekstra, mi się podoba.
No całe takie mieszkanko.
O właśnie, patrz, nawet możemy oddzielić. Widzisz, jeszcze nie widzę. Była Wiki, nie ma Wiki. <laughs> No ale niestety jest jeden problem, budżet się skończył. <laughs> Jeszcze moglibyśmy wziąć śniadanie, ale ono już na, nas nie, już nas niestety nie stać, no tak.
Już za drogie było.
Bo śniadanie siedemdziesiąt pięć złotych za osobę, czyli sto pięćdziesiąt złotych za śniadanie.
Za osobę.
Tak. To już jest totalnie poza...
Zjemy w domu.
Tak, zjemy w domu, nie?
Wika, jeden prosty wniosek.
No za dziesięć, jak widzisz, można za sto, można za pięć, a można nawet za darmo.
Tak. Trzeba być kreatywnym.
Grunt, że po prostu właśnie spędzamy czas razem, to jest najważniejsze.
Bo o to w tym wszystkim przecież chodzi, czyż nie?
Tak.
No.
Powiem, że nie było fajnie tutaj.
Ale nie powiem, że nie było fajnie.
<laughs>